Ferie z MOSiR-em online dobiegły końca. Przez 2 tygodnie stycznia chętne osoby mogły brać udział w zdalnych ćwiczeniach z zakresu karate i lekkiej atletyki, a także sprawdzić się w towarzyskich turniejach szachowych. Dodatkowo podczas zajęć Akademii Karate pojawiły się pytania konkursowe, a osoby, które pierwsze udzieliły poprawnych odpowiedzi, otrzymały upominki od Sieradzkiego Klubu Karate Kyokushin i MOSiR-u. Odwiedziliśmy Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Sieradzu, by podsumować tę inicjatywę.
Zakończyły się ferie z MOSiR-em, w tym roku troszeczkę w innej formie i w innej odsłonie ze względu na pandemię i reżim, który panuje sanitarny w naszym kraju. Były to ferie online, zatytułowane Jesteśmy w sieci dla dzieci. Cieszyły się bardzo dużą popularnością, wprowadziliśmy nowe rozwiązania, nowe innowacje. Przede wszystkim to, że można było pewne zajęcia oglądać na żywo. Były to Akademie Lekkoatletyczna i Akademia Karate. Akademia Karate odbywała się w poniedziałki od godziny 10 do godziny 11, a Akademie Lekkoatletyczne w piątki od godziny 10 również do godziny 11. Tutaj serdeczne podziękowania należą się klubom sportowym, które jakby podjęły to wyzwanie. To jest Sieradzki Klub Karate Kyokushin, tutaj na czele z Robertem Weigeltem, Beatą Weigelt i Igą Weigelt oraz klub lekkoatletyczny LKS MOSiR Sieradz, który prowadził zajęcia lekkoatletyczne w piątki. Tutaj oprócz trenerów uczestniczyli również zawodnicy. Mieliśmy troszeczkę doświadczeń, jeżeli chodzi o prowadzenie tego typu rozwiązań i tego typu akcji, ze względu na to, że wcześniej próbowaliśmy coś takiego zrobić jeszcze w zeszłym roku albo na początku tego roku i chodziło o to, że te zajęcia były nagrywane i filmy umieszczane na Facebooku. Tym razem pokusiliśmy się o to, żeby takie zajęcia odbywały się na żywo, więc tutaj duże podziękowania dla pracowników MOSiR-u, dla pracowników działu sportu, którzy to wszystko zorganizowali, podjęli to wyzwanie i myślę, że te zajęcia cieszyły się dużą popularnością, bo nawet patrząc na wyniki oglądalności i ilość odtworzeń tego rodzaju filmów, to były liczby rzędu 2-3 tysięcy odsłon, także to jest bardzo, bardzo dużo. Jeżeli chodzi o następną inicjatywę, to był po raz pierwszy organizowany przez MOSiR turniej szachowy. Turniej szachowy odbywał się również online. Startowało w tym turnieju 27 zawodników, rozegrano ponad 300 partii. Zwycięzcy, czyli 3 pierwsze miejsca, zostaną nagrodzeni statuetkami i nagrodami szachowymi. Należy tutaj również wspomnieć o takim fajnym przypadku godnym naśladowania. Osoba, która zajmowała trzecie miejsce, zadzwoniła do nas, że punkty zostały źle policzone i w tym momencie z miejsca trzeciego spadła na miejsce czwarte, zwróciła nam na to uwagę i ta osoba zostanie do nas również zaproszona i zostanie odznaczona nagrodą Fair Play.
Jak Państwo oceniają formę online? Czy ona spełniła Wasze oczekiwania i czy planują Państwo jakieś kolejne inicjatywy właśnie w tym zakresie?
Uczucia mamy mieszane, dlatego że na pewno wolelibyśmy, żeby takie zajęcia odbywały się bezpośrednio w kontakcie trener-uczestnik i takie też mamy informacje od trenerów. Natomiast sytuacja, która jest obecnie i panuje w naszym kraju, zmusiła nas do tego, żeby troszeczkę znaleźć inne rozwiązania. I myślę, że te rozwiązania, które znaleźliśmy, jakby spełniły oczekiwania uczestników. Natomiast gdybyśmy mieli możliwość zorganizowania tego rodzaju zajęć w kontakcie bezpośrednim, to na pewno byśmy z tej formy skorzystali. Natomiast myślę, że ta inicjatywa cieszyła się dużą popularnością, przede wszystkim chociażby tym, że te filmy są cały czas w internecie, cały czas na Facebooku MOSiR-u, można sobie tam zajrzeć, ściągnąć je, odtworzyć, także w dalszym ciągu możemy ćwiczyć.
A jakie inicjatywy MOSiR Sieradz planuje w najbliższym czasie?
Wracają imprezy, które były do tej pory organizowane przez MOSiR. Myślę tutaj o meetingach lekkoatletycznych, które odbywały się na naszym pięknym, pięknym stadionie. Myślę o turniejach piłkarskich, turniejach siatkarskich. Także dla każdego coś będzie. Myślę o tenisistach. Na pewno chcielibyśmy zorganizować kilka turniejów tenisowych, turniej otwarcia sezonu, Mistrzostwa Sieradza, Mistrzostwa Województwa. Także te imprezy, które były, chcemy je kontynuować, chcemy, żeby były w dalszym ciągu organizowane przez nas. Ale w dzisiejszych czasach, w obostrzeniach, które na dzień dzisiejszy panują, organizowanie tego typu imprez bez udziału publiczności no, nie ma sensu, nie ma racji bytu. Na dzień dzisiejszy czekamy, żeby te wszystkie rozporządzenia się zmieniły i moglibyśmy swobodnie dalej działać.
Kiedy wrócimy już do normalnej rzeczywistości, do ćwiczeń, myślimy, że dzieci po prostu chętniej wrócą na zajęcia już sekcji lekkoatletycznej. LKS MOSiR Sieradz prowadzi takie zajęcia z trenerami i w starszych grupach, i w młodszych 4, 6, 7, 8, gdzie serdecznie na zajęcia już takie zapraszamy.
Jest to przede wszystkim zabicie wolnego czasu, ale można odnaleźć w tym siebie i wiele swoich cech charakteru. Taka pasja, no każdy ma jakąś pasję, niektórzy lubią malować, niektórzy lubią być aktywni, niektórzy lubią pisać. Ja akurat lubię być aktywna, od zawsze byłam aktywna. Moim zdaniem zawsze jest można poćwiczyć, nawet jak mamy mały pokój, bo ja na przykład w domu też mam mały pokój, ale zawsze znajdę sobie miejsce, żeby rozłożyć matę i poćwiczyć i nie ma złych warunków, można wyjść na dwór, jest dużo filmików, jest dużo porad, teraz jest internet i naprawdę jest dużo możliwości, wystarczy tylko chcieć.